Można powiedzieć, że śmierć jest jedyną pewną rzeczą w życiu. Niekoniecznie musimy się urodzić, niekoniecznie musimy żyć, ale gdy już raz przyszliśmy na świat, musimy z niego odejść. Jest to najprostszy i najlepiej widoczny przykład działania prawa przyczyny i skutku. To, co się narodziło, musi umrzeć. Inaczej mówiąc, narodzenie jest przyczyną, za którą idą skutki w postaci życia na tym padole, zakończonego śmiercią. Ale oczywiście rodzimy się zgodnie z przeznaczeniem, pod wpływem zespołu karmicznych przyczyn, których skutki musimy tutaj przeżyć. Gdyby ich nie było, nie byłoby potrzeby przysyłać nas do tego świata. Śmierć jest odejściem życia, a nie jak niektórzy sądzą, utratą życia. Życia nie można stracić, bo ono jest wieczne i niezniszczalne. Jest ono prawdziwym i stałym ja, jest duszą, a jedynym, co tracimy, jest ciało. Jezus powiedział, że nie powinniśmy bać się ludzi, którzy wprawdzie mogą nam skrzywdzić ciało, ale duszy, czyli życia, nie mogą skrzywdzić. Jezus potwierdza tu mistyczny aksjomat, który mówi, że życie jest tym, co trwa nieustannie, bez chwili przerwy. Dusza zmienia ciała, jest jak człowiek, który co kilkadziesiąt lat zmienia miejsce zamieszkania. Jak człowiek, który zamienia zużyte, znoszone ubranie na nowe. Jednakże właściciel mieszkań i ubrań jest cały czas ten sam. Trudno powiedzieć, kto wymyślił tę bzdurę w IV wieku, gdy Kościół odrzucił wiedzę o reinkarnacji, ale wiadomo, skąd ona się wzięła. Mit o Adamie i Ewie z Genezis, gdzie Bóg lepi Adama z gliny, robi Ewę z jego żebra, a następnie chucha na nich, dając im duszę, został zrozumiany dosłownie i oczywiście opacznie przez świątobliwych ojców Kościoła. Zgodnie z takim zrozumieniem ciało powstaje najpierw, a następnie dodawana mu jest dusza. Chrześcijaństwo twierdzi, że dusza jest tworzona każdorazowo dla nowego ciała, czyli mające się narodzić dziecko dostaje duszę stworzoną specjalnie dla niego. W jaki sposób to się odbywa? Kościół nie ma na to pytanie sensownej odpowiedzi. Gdyby tak było, Bóg miałby pełne ręce roboty, bo tylko na naszej ziemi co ułamek sekundy ktoś lub coś się rodzi. A gdzie reszta kosmosu? Tymczasem Bóg stworzył wszechświat i urządził go tak, aby funkcjonował sam, aby wszystkie procesy odbywały się automatycznie. Bóg nie kręci korbą, wprawiając w ruch planety, gwiazdy i galaktyki, a także nie zabiera się za stwarzanie duszy za każdym razem, gdy jakaś para idzie do łóżka w prokreacyjnym celu.
Bóg stworzył wszechświat jako super doskonałe perpetuum mobile, czyli wielopoziomowy i wielowymiarowy mechanizm, który bez żadnych usterek i remontów będzie funkcjonował tak długo, jak długo on zechce. Bóg stworzył wszystkie dusze jednorazowo i wysłał je do materialnych światów, gdzie podlegają prawu przyczyn i skutków, manifestując się w kolejnych ciałach, czyli rodząc się, żyjąc, umierając i rodząc się na nowo. Dusza od chwili indywidualizacji, która ją odłączyła od Boga, cały czas istnieje w światach materialnych, zarówno przed poczęciem nowej formy materialnej, jak i po jej śmierci. Tak, bo to jest jedno i to samo. Dusza jest naszym prawdziwym, nieśmiertelnym ja. Jest tym, co ożywia nasze ciało, niezależnie od tego, czy jest ono ludzkie, czy nie. Bez duszy ciało nie jest w stanie żyć, odczuwać i funkcjonować. Uczeni mieli nadzieję, że uda im się stworzyć nowy organizm jedynie za pomocą syntezy białka. Synteza się udała, bo to nie sztuka połączyć cztery pierwiastki nieorganiczne, węgiel oraz trzy gazy, wodór, tlen i azot w odpowiedni sposób. Ale to sztuczne białko nie chciało żyć, czyli zsyntetyzowana komórka nie chciała się dzielić i rozmnażać. Czego jej zabrakło? Zabrakło jej życia, czyli duszy. Życia nie da się stworzyć w laboratorium, bo choć ono cały czas istnieje na innym poziomie, za jego dostarczenie jest odpowiedzialny ktoś inny, ktoś, w kogo akademicy zazwyczaj nie wierzą. Bo tak to się dosłownie odbywa. Gdy zgodnie z przeznaczeniem przychodzi moment śmierci, dusza wydobywa się z ciała, pociągając za sobą wszystkie pięć pran, czyli energii witalnej. To wyciąganie witalności czasami odbywa się gwałtownie i od razu, na przykład w przypadku nagłej śmierci, lub pomału w przypadku choroby, gdy ciało umiera powoli. Mówi się, że życie odchodzi, bo ciało nadal jest w tym samym miejscu, ale czegoś mu brakuje. Czegoś nieuchwytnego, niewidzialnego, co do tej pory sprawiało, że ciało żyło, oddychało, rozmawiało itd. Inaczej mówiąc, właściciel wysiadł i poszedł sobie, zostawiając starego grata na złomowisku. To nie jest to samo, chociaż i dusza, i prany pochodzą z tego samego źródła, ze słowa. Dusza jest duchową jednostką, która zapewnia świadome życie formie materialnej i napędza jej umysł. Bez niej forma nie mogłaby istnieć i funkcjonować oraz nie zdawałaby sobie sprawy ze swojego istnienia. Dusza jest kroplą czystego istnienia, czystego ducha, energią, której źródłem jest Bóg. Jest to jednak energia bardzo specyficzna, bo posiada boskie atrybuty, których nie posiadają inne rodzaje energii, w tym prany.
Tymi atrybutami są świadomość, życie, miłość, mądrość i wola. Prany natomiast są energiami kilkakrotnie rozszczepionego słowa, których ostatnie rozszczepienie na 5 wyspecjalizowanych rodzajów następuje poniżej trzeciego oka. Ich zadaniem jest organizowanie wszystkich zespołów i podzespołów organizmu oraz ożywianie i utrzymywanie ich funkcji życiowych. Tak długo jak prany są w ciele, ciało żyje, a jego organy pracują w jakiej takiej harmonii. <clears throat> Gdy zbliża się koniec, dusza zaczyna podążać w stronę trzeciego oka i ciągnie za sobą prany ze względu na wzajemne powinowactwo. Jest to moment łatwy do zauważenia, bo najpierw człowiek przestaje sobie uświadamiać poszczególne części ciała, zazwyczaj najpierw stopy i nogi oraz dłonie i ręce, a dopiero potem następuje ich drętwienie lub utrata czucia spowodowana wydobywaniem się prany. Dusza w swoim dążeniu w górę nieco wyprzedza siły witalne, które idą za nią. Czasami towarzyszy temu utrata przytomności, czyli świadomość zostaje uśpiona lub zawieszona. Czasami proces wydobywania się prany odbywa się we śnie i dusza budzi się już po tamtej stronie. Czasami człowiek umiera w pełni świadomości, czyli jest świadom całego procesu. Czasami wydobywaniu się pran towarzyszą bóle w kończynach podobne do przedzierania się krwi w zwężonych tętnicach. Prany krążą w systemie energetycznym organizmu, o którym ortodoksyjna medycyna wie bardzo niewiele. Składa się on z sieci kanałów energetycznych, zwanych w Indiach nadis, zaś w Chinach meridianami. Ta sieć jest przyzwyczajona do pewnych kierunków przepływu energii, ale kierunek w górę, w stronę trzeciego oka odbywa się tylko raz w czasie życia, w momencie śmierci. Poza tym te kanały, podobnie jak tętnice i żyły, mogą posiadać blokady i zwężenia. Stąd bóle towarzyszące drętwieniu i stopniowej bezwładności kończyn, a następnie dolnych części tułowia. Czasami zdarza się drętwienie twarzy oraz skóry na głowie i karku. Mogą to być również tępe bóle klatki piersiowej, których nie udaje się dokładnie umiejscowić. W swym ruchu w górę prany opuszczają po kolei czakry, które przestają wirować, co z kolei powoduje, że zanika praca stowarzyszonych z nimi gruczołów dokrewnych. Mistycy mają na to sposób. Codzienna medytacja z punktem skupienia w czole jest czymś w rodzaju treningu, bo celem medytującego jest przeciągnięcie świadomości i skupienie jej w tym punkcie. Jest to zatem proces identyczny z tym, co dzieje się samo w czasie śmierci.
Jednakże w medytacji tylko dusza podąża w górę w kierunku trzeciego oka, pozostawiając prany w ciele, dzięki czemu funkcjonuje ono normalnie. Mimo to prany mają pewne tendencje posuwania się w ślad za duszą, ale nie wydobywają się całkowicie. Ciało żyje, choć jego funkcje są wolniejsze. Samoistnie oddech staje się głębszy i spokojniejszy, ciśnienie krwi spada itd. Podczas koncentracji i dekoncentracji, co się zdarza każdemu przynajmniej na początku, prany w ciele zachowują się trochę jak napływające i cofające się fale morskie. Początkowo może to być trochę bolesne lub czuje się niezbyt przyjemne sensacje, ale z czasem ciało przyzwyczaja się i wszelkie bóle i sensacje znikają. Ludzie, którzy przetrenowali ten proces, nie mają tych problemów w czasie śmierci. Prany dochodzą tylko do swojego źródła, którym jest sfera przed trzecim okiem i tam rozpraszają się, wtapiając się w środowisko eterycznej energiomaterii. Między innymi dlatego proces całkowitego wycofania pran jest nieodwracalny, na wschodzie nazywany przecięciem srebrnej nici. Dusza przechodzi przez trzecie oko i wchodzi do świata astralnego. Natychmiast po wycofaniu pran zaczyna się coraz szybsza dezintegracja organizmu. To, co trzymało się tak doskonale razem i współpracowało ze sobą przez tyle lat, teraz zaczyna się gwałtownie zwalczać. Innymi słowy, następuje chaotyczny rozkład, ponieważ materia organiczna jest nietrwała i ze względu na to, że składa się w większości z płynów i gazów, dąży do jak najszybszego powrotu do stanu akaszy, czyli do wtopienia się w eteryczną energiomaterię. Rozkładające się białka i inne substancje tworzą toksyny oraz kwasy organiczne i nieorganiczne, pomagające w dalszym rozpadzie cząstek na czynniki coraz bardziej proste. Dokładnie w ten sam sposób zachowują się zwłoki wszystkich zwierząt, ryb i ptaków. Zostaje tylko szkielet zbudowany z minerałów, czyli kompleksowych soli wapnia, potasu, magnezu i innych. Tak, to prawda, jednak nie zawsze są to anioły. Kto przyjdzie po duszę, jest uzależniony od rodzaju życia, jakie wiódł umierający. Jeśli jego życie było spokojne, uczciwe, nie było walki z przeznaczeniem, może się spodziewać jakichś aniołów. Lecz jeżeli jego życie było niespokojne, nieuczciwe i opierało się na próbach walki z przeznaczeniem, może spodziewać się diabłów. W tym pierwszym przypadku moment umierania jest delikatny i umierający uśmiecha się, widząc światło oraz życzliwe, piękne twarze przed sobą. W drugim przypadku człowiek umiera z przerażeniem, bo z ciemności przychodzą po niego różne maszkary.
O ile w pierwszym przypadku dusza spokojnie odchodzi, to w drugim przypadku umierający ma wrażenie, jakby dusza była siłą wyrywana z ciała, zwłaszcza kiedy umierający był chorobliwie przywiązany do ciała i świata. A mistycyzm mówi o sądzie doraźnym. Dusza pozbawiona ciała przechodzi wraz z wyższym umysłem do świata astralnego, gdzie jest doraźnie, na bieżąco sądzona na podstawie myśli, uczuć, słów i czynów właśnie zakończonej inkarnacji. Ten sąd ustala, co następnie z duszą będzie się działo. W świecie astralnym, w jego podsferach są różne miejsca poprawy, nazwijmy je tak z braku lepszego słowa, gdzie dusze wraz ze swoimi umysłami przebywają jakiś czas w różnych warunkach. Niektóre z nich na jakiś czas wracają do świata eterycznego, niektóre przebywają w wyższych sferach świata astralnego, które można nazwać niebami. Pobyt w tych ostatnich sferach trwa czasami bardzo długo według ziemskiego wymiaru czasu, ale jest również miejscem tymczasowym, jak wszystkie pozostałe. Gdy zła lub dobra karma wyczerpie się, dusze te wracają do świata fizycznego, żeby dalej spłacać karmę zmagazynowaną w ich magazynie karmicznym. Jednak olbrzymia większość dusz bardzo szybko otrzymuje przydział nowego ciała. Mistycyzm mówi, że czasami płaczemy na pogrzebie, a ta dusza ma już nowy przydział. Nie istnieje potępienie, więc tym bardziej nie istnieje wieczne potępienie. Bóg nie zasługiwałby na miano Ojca, gdyby nie dawał szansy nawet najgorszemu grzesznikowi. Faktycznie daje tych szans tysiące, bo nikt nie jest tak zły, żeby się nie mógł poprawić. Wieczne szczęście jest dopiero wtedy, gdy dusza zasłuży sobie, zostanie doprowadzona do Boga i połączy się z Nim w jedno. Ta sfera jest dużo, dużo dalej niż wszelkie astralne nieba. Jest to ukoronowanie procesu zbawienia. Proces ten składa się z trzech głównych etapów. Pierwszy to dojście do trzeciego oka. Drugi od trzeciego oka do końca dominium szatana, gdzie dusza zostawia swój umysł i gdzie pozbywa się resztek karmy magazynowej. Oraz trzeci, droga przez światy czystego ducha, aż do zjednoczenia z Bogiem. Dusza jest nieśmiertelna, ale mówi się potocznie, że rodzi się i umiera. Byłoby bardziej prawidłowo, gdybyśmy powiedzieli, że dusza rodzi się, czyli przejawia, manifestuje w jakimś ciele, a następnie zostawia je w chwili śmierci. Można powiedzieć, że choć dusza jest w istocie nieśmiertelna, to jednak ciągle musi przechodzić ten sam proces narodzenia i umierania tak długo, dopóki jest w kole transmigracji.
Dopiero gdy wyłamie się z tego koła, realizuje, czyli praktycznie korzysta ze swojej nieśmiertelności. Dusza nie musi wtedy wracać i wcielać się w świecie materialnym, dlatego mówi się, że przezwyciężyła śmierć. Nawet jeśli jej brakuje czegoś do osiągnięcia końcowego celu, będzie się do niego posuwać w metafizycznych światach bez potrzeby zaczynania wszystkiego od nowa. Nie boję się, ale przypuszczam, że gdy ten moment nadejdzie, będę miał coś w rodzaju tremy, podobnie jak aktor przed premierą nowej sztuki.